20 lipca 1996 roku. Czarna płaszczyzna przede mną otworzyła się jak kartka. Ujrzałem tam widok bajecznego miasteczka. Było tam kolorowo, były czarne dróżki, żużlowe lub ziemne, zielona trawka, kwiaty. Miasto było miniaturowe. Drogi wąskie, które tworzyły grządki. Nie było tam ludzi. Zobaczyłem dwa psy. Pierwszy biegł wesoło mój były pies o imieniu X. Z tyłu biegł inny. Czułem, że tamten ma lepszą pozycję na tym terenie. Zrozumiałem, że jest to niebo dla psów. X zauważył mnie i bardzo radosny, uszczęśliwiony ze spotkania mnie, zaczął biec w moją stronę. Tęsknił za mną, ale wiedział, że musi tam być i nie narzekał. Ale była okazja przyjść do mnie, więc chciał z niej skorzystać. Gdy biegł do mnie, wiedziałem, że będzie chciał przejść tę płaszczyznę, granicę i pozostać ze mną. Dlatego zanim podbiegł, zacząłem zamykać tę czarną płachtę, tłumacząc mu, że nie może tu przejść, nie może tego zrobić.